Najlepsza grupa. Oni już kręcą ponad 25 minut. Przepraszam, ta grupa pojedzie na 107 kilometrów.
Dla tej grupy na 107 km, jak będziecie Państwo wjeżdżali już do Choszczna, do ronda, to wjedziecie na wprost bezpośrednio na metę. A może stać jeszcze regulujący, który będzie kierował na 261. Bo się może znaleźć jakiś z tej ostatniej grupy, że się z Wami zmiesza. To oni kierują tylko na 261. Dla Was nieważne. On jest nieważny dla Was. Wy do mety jedziecie już.
A teraz powitajmy brawami, a oni podniosą tradycyjnie rękę, przedstawią się. Kolejna grupa, Arkadiusz Hoffman, Bydgoszcz, Kulikowski Michał, Szczecin, Krysiak Jacek, Bydgoszcz, Rosół Michał, Międzyrzecz, Korzyński Krzysztof, Międzyrzecz, Lewański Wiesław, Międzyrzecz, Brodziak Eugeniusz, Międzyrzecz, Dołmat Stanisław, Gorzów Wielkopolski, Kacała Zbigniew, Binowo, Frankowski Ryszard, Drezdenko, Wojtuś Mirosław Policze, Wojtyś, przepraszam, Mirosław Policze. Wszystkiego dobrego. Spoglądamy na zegar. 28:40, a więc minuta i 15 sekund za chwilę wystartują, tym razem na 107 kilometrów. Nieco mniej, 2 godziny z kawałkiem, około 2 godziny 30 będą kręcić. Że niecałe mówią nawet. Bardzo mocni są, czują się mocni. Życzymy im wszystkiego dobrego, połamania kółek, ale niech cali dojadą bez defektów i za minutę kolejna grupa. Kolejna grupa sympatycznych kolarzy w szóstym choszczeńskim maratonie rowerowym po drogach województwa zachodniopomorskiego. Przy okazji sprawdzą stan zdrów i przekażą organizatorom, jak przygotowani są do wyborów nasi, którzy lepią i kleją drogi. I już za chwilę kolejna grupa. Jeszcze raz życzymy Wam wszystkiego dobrego, żegnamy Was brawami, brawami pożegnajmy kolarzy, którzy wystartują w szóstym maratonie rowerowym choszczeńskim na 107 km. Już zostało 10 sekund, nie będzie strzałów, za chwilę wszyscy widzimy zegar, odliczamy 3, 2, 1, poszli! 107, bardzo szybko, 2 godziny z kawałkiem. I ruszyli, jak widzicie, bardzo szybko, bardzo ostro, a niektórzy spokojniej, mają czas, 107 kilometrów, jest co się ścigać.